Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Chemia żywności.
O czym są te studia?
Słowo chemia w zestawieniu z żywnością wywołuje negatywne skojarzenia. Tymczasem to dzięki wiedzy z zakresu chemii możliwa jest współczesna produkcja zdrowej żywności. Chemia spożywcza to nie tylko toksyczne dodatki, to także dobroczynne substancje, które pomagają utrzymywać odpowiednie parametry organizmu oraz bezpieczeństwo przechowywanej na sklepowych półkach żywności.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą skrupulatność, odpowiedzialność, zaangażowanie, rzetelność, dokładność, innowacyjność.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak tworzenie substancji chemicznych o określonych parametrach, badanie bezpieczeństwa substancji chemicznych przeznaczonych do żywności, wykonywanie analiz chemicznych, tworzenie formulacji dodatków spożywczych, tworzenie dokumentacji związanej z wymogami prawnymi.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak analiza chemiczna, chemia organiczna, język angielski, laboratorium pomiarowe, technologie informacyjne.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Ocena właściwości przeciwutleniających octów jabłkowych, modelowanie własności wody, oddziaływania cząsteczek o znaczeniu biologicznym, analiza TLC ekstraktów roślinnych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w laboratoriach badawczo-rozwojowych, pełnienie funkcji technologa w przemyśle spożywczym, wykonywanie pracy handlowca w branży spożywczej, rozwój naukowy i otwarcie przewodu doktorskiego, pracę w instytucjach rządowych, takich jak Państwowa Inspekcja Sanitarna.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.